Witam Was bardzo serdecznie. Nowy odcinek po dłuższym czasie przerwy, dlatego że, jak pewnie niektórzy z Was wiedzą, przez ponad pół roku nie miałem żadnego akwarium, praktycznie od wakacji zeszłego roku. Po przeprowadzce teraz będę miał dwa mniejsze zbiorniki. Zaczniemy od tego tutaj 45 na 35 na 30 cm wysokości. Takie niewielkie akwarium. Akwarium oczywiście z firmy akwariumszczecin.pl, od Przemka Wieczorka. Jak zwykle można było u niego liczyć na jakość tego szkła. Tutaj w tym przypadku 8 mm szkło Opti White z eleganckimi spoinami. Widzicie tutaj praktycznie nie widać klejenia. Nie wiem, czy to zobaczycie na filmie, natomiast jak zwykle sklejone rewelacyjnie. Ale dzisiaj skupimy się na tym, że postanowiłem założyć akwarium roślinne. No i jak wiadomo, jeszcze jak niektórzy z Was wiedzą, jeszcze nie miałem żadnego akwarium roślinnego, ale zdążyłem dużo wiedzy na ten temat wchłonąć z różnych źródeł. No i jak wiadomo, najważniejsze w akwarystyce roślinnej jest oświetlenie. Miałem do wyboru albo kupić gotową lampę. W tym przypadku dla takiego malutkiego zbiornika w każdym przypadku rozważałem wyłącznie lampę LED, dlatego że po pierwsze podobają mi się bardzo te konstrukcje typu Ada Aqua Sky czy Chihirios Crystal, te lampy bardzo cieniutkie na LEDach SMD. I postanowiłem nie wydawać 1000 zł czy tam 600, w zależności od firmy, na taką właśnie lampę, tylko zrobić ją sobie samemu. Jak wiecie, jest to kanał akwarystyczne Zrób to sam i lubię sobie pomajsterkować od czasu do czasu, dlatego wykonałem sobie taką lampę sam. Ona w tej chwili jest prawie gotowa. Brakuje jeszcze kilku elementów, które zaraz Wam powiem na filmie w dalszej części, z czego się chciałem, żeby składała ta lampa. Weźmiemy ją sobie tutaj.
Moment, bo się zablokowałem się. To jest lampa produkcji akwarystyczna Zrób to sam, która składa się tutaj z płyty akrylowej w kolorze opal. Nie chciałem przeźroczystej tutaj, dlatego że zaraz to odwrócimy i zobaczycie, tam jest okablowanie, a poza tym na białej nie będzie widać odprysków czy tak bardzo kurzu. A poza tym, jak widzicie, mój kącik akwarystyczny tutaj składa się z białych mebli oraz białego głośnika, więc ta lampa się doskonale komponuje w białym. I tutaj jest to biała płyta akrylowa z akrylu wylewanego o rozmiarze 35 na 20 cm o grubości 10 mm, w której został wyfrezowany otwór na ten oto radiator. To jest radiator z firmy piekarz.pl. Radiator jest aluminiowy w całości, waży około 1100 gram i jest o rozmiarach 150 mm na 350 na 15 grubości. 15 grubości razem z ożebrowaniem. Tutaj to ożebrowanie wystaje na 9 mm ponad grubość tego radiatora, ponad tą płytę radiatora. Radiator jest gładki. Tutaj jeszcze muszę go doczyścić, bo jakieś zacieki tutaj się pojawiły, bo testowałem go nad wodą raz, ale to nieważne. W każdym razie radiator ma 17 takich żeberek o grubości od 2 do 1,5 mm, tu w dolnej części 2, u góry 1,5. Łącznie powierzchnia tego radiatora to jest około 1700 cm kwadratowych. Tak to wygląda, licząc ożebrowanie. I ten radiator, na niego przyklejone są paski LED, dlatego że postanowiłem, żeby ta lampa była łatwa w wykonaniu. To był kluczowa sprawa, żeby ta lampa była łatwa w wykonaniu. A żeby taka lampa była łatwa w wykonaniu, to nie chciałem jej robić z power LEDów, Bo Power LED wymagają przede wszystkim wiedzy w zakresie podłączenia, wiedzy w zakresie prądu, czy zastosowania odpowiednich zasilaczy i tak dalej. Łatwiejszym dla przeciętnego użytkownika, który nie ma takiej wiedzy w zakresie prądów i tak dalej, czy nie ma wiedzy elektronicznej, jest zastosowanie zwyczajnych taśm LED, tylko niezwyczajnych. Już mówię dokładnie. Odwrócę tą lampę. I tutaj, jak widzicie, mamy do czynienia z takimi oto taśmami LED, gdzie mam 5 pasków. 5 pasków białych LEDów. Właściwie to nie są taśmy, tylko to są te białe LEDy, to są LEDy 7030 SMD 7030 Samsunga na 1 mm płytkach aluminiowych. One są sztywne, nie mają kleju z drugiej strony, ten taśmy dwustronnej. Trzeba je przyklejać na klej termoprzewodzący, który tutaj zastosowałem. Oprócz tego mam tutaj taśmy, dwie taśmy niebieskie, też na płytkach aluminiowych. Jedna zielona o długości fali zdaje się 520 czy 620, teraz nie pamiętam, nanometrów. Jedna czerwona. 520 zielona i 600 zdaje się 30 czerwona, o ile dobrze pamiętam. <clears throat> Niestety nie obyło się bez wpadek. Tutaj sobie uszkodziłem na tej sekcji, bo te LEDy są te niebieskie są w sekcjach po 3 LEDy na jeden taki odcinek. I tu sobie uszkodziłem prawdopodobnie przy przyklejaniu ten opornik, który tutaj steruje napięciem i przez to się ten segment nie świeci. I tutaj tak samo ten czerwony, ale to jest do naprawienia, tym się na razie nie zajmuję. Lampa, słuchajcie, jestem bardzo zadowolony. Lampa, to znaczy te LEDy są zakupione na Allegro u jednego sprzedawcy, który ma jakościowo dobre paski LED.
Link oczywiście znajdziecie pod filmem w opisie. Dlatego, że warto tam kupić te LEDy, dlatego że przede wszystkim to miała być opcja dla leniwych. To miała być opcja dla leniwych, dla osób, które są laikami, które nie wiedzą, tak jak ja. W kwestii lutowania i tak dalej jestem, że tak powiem, blady, jak większość użytkowników. Chciałem mieć łatwą lampę. Jedyne, co tak naprawdę chciałem zrobić, to przykleić to do tego radiatora, wsadzić radiator w płytę wyfrezowaną pleksi, więc zamówiłem sobie płytę pleksi z wyfrezowanym otworem. Tutaj na równi jest wklejona płyta przeźroczysta, jak widzicie, w ten otwór. Otwór ma schodek, także radiator leży jeszcze na takim 5 mm odcinku tutaj białej płyty i dopiero pomiędzy jest wklejony tutaj ta przeźroczysta pleksi 3 mm. Także pomiędzy pleksi 3 mm a radiatorem jest 6 mm czy 5 mm odstępu. Akurat żeby zmieścić te LEDy, jakieś kable tu po bokach, które musiały połączyć te taśmy. I tutaj miało być to dla leniwych, więc ten użytkownik Allegro, który oferuje te taśmy, ma opcję lutowania, także to wszystko przyszło zlutowane, już gotowe, tylko do przyklejenia według mojej specyfikacji na ten radiator. Byłem z tego faktu bardzo zadowolony. To są podwójne chipy Samsunga, nie wiem, czy tu będzie widać na filmie, ale w tym jednym LEDzie są dwa chipy obok siebie i to jest 7030, dlatego że ma 7 mm na 3 mm. Takiej wielkości jest. Trzeba zwrócić uwagę, jak się takie taśmy zamawia, czy lutuje samodzielnie, żeby nie było spadków mocy. Spadek mocy występuje, jak jest za długi odcinek od zasilania. Dlatego one są tutaj tak z dużą ilością kabli. Nie wiem, czy to będzie widać. Ja może na chwilę wyłączę. I tutaj się przyjrzymy plątaninie kabli. Może zacznę od tej strony. Tutaj wchodzi napięcie na ten środkowy pasek białych LEDów. I tutaj jest biały, a potem stąd rozchodzi się napięcie na ten biały, na ten biały i w tą stronę tu na biały i tu na biały. Także Maksymalnie 60 cm LEDa jest od źródła zasilania. Tutaj jeszcze dodatkowo chwilowo jest przylutowany kabel RGB, ten kolorowy, który idzie tutaj i zasila z tej strony te LEDy kolorowe, czyli sekcję niebieską, sekcję czerwoną, zieloną i znowu niebieską na trzech kanałach. Dlatego, że docelowo, mówię docelowo, bo znaczy tymczasowo, bo to zostanie stąd wylutowane. Jak będę miał sterownik w przyszłym miesiącu, prawdopodobnie sterownik LED dimmer, taki jest dostępny w internecie. Wtedy ten kabel będzie miał osobne wyjście z obudowy, znaczy będzie wychodził tym kablem, ale będzie na oddzielnych żyłach te sekcje kolorowe, bo tamten sterownik ma sterowanie niebieskim RGB plus white, czyli czerwonym, niebieskim, zielonym i białym. No i oczywiście plus do powrotu prądu, tak? I wtedy będę miał wschody, zachody słońca i każdą sekcję, każdy kolor sterowany niezależnie z komputera. I wtedy taka lampa, będę mógł zmieniać kolor oświetlenia, będę mógł robić wschód, zachód słońca i tak dalej. I to będzie bardzo przyjemne. Tamten sterownik nie jest drogi i jego montaż jest bardzo łatwy. To znaczy tutaj wystarczy podpiąć do niego, on ma tam te 5 gniazd plus 2 na zasilacz. Podłączamy do dwóch zasilacz, a do pozostałych po jednym kanale koloru i plus zbiorczy, bo te LEDy sterowane są z minusa, jeżeli chodzi o każdy kolor. To są wszystko taśmy 12-woltowe, bo takie były łatwiejsze w montażu i takie też się za bardzo nie grzeją. Na tym aluminiowym radiatorze tutaj o wadze 1100 kg, 1000 kg 100, ten radiator nagrzewa się do 44 stopni, wyższych temperatur nie zanotowałem, przy czym góra tego radiatora jest cieplejsza niż LEDy. Jak to jeszcze nie było w obudowie, to zmierzyłem i LEDy były chłodniejsze o kilka stopni od góry tego radiatora. Oczywiście tutaj jest 6 mm aluminium plus te użebrowanie u góry.
No i ale to jakby to, że on jest taki gruby, on jest tutaj zanurzony na 3 mm w tej płycie i leży na tym stopniu. Nie mogę teraz tego wyjąć, bo to jest tu wsadzone na mocny wcisk, ale tu jest ogólnie, to jest grube na 6 mm, zanurzone na 3 w tej płycie akrylowej. Może to tak będzie widać lepiej. I leży sobie na takim schodku. W każdym razie, jeżeli byłby grubszy, to zwiększymy tylko jego pojemność cieplną, a decydująca o temperaturze jest powierzchnia oddawania ciepła, czyli tutaj to użebrowanie. Ja chciałem jak najmniejsze możliwe, można było kolejne tam kupić. To jest radiator o model P3698 na piekarz.pl. Można było wyższe zrobić, ja nie chciałem wyższego, dlatego że ten obliczyłem, że mi wystarczy. Jeszcze raz włączymy te diody, tą lampę. Tutaj mam taki na razie na niebieskim kablu zbiorczo przylutowany taki ściemniacz. Tutaj zobaczcie, 7 stopni ściemniania. To jest najciemniejsza wersja, no i najjaśniejsza. I to na wypadek, gdyby na początku było za jasno trochę dla roślin w tym akwarium, żeby się glony nie pojawiły, to ma znaczenie. Jak widać, tutaj są pełne pasmo dla roślin plus coś dla oka. Ten zielony, mianowicie chciałem zasymulować żarnik HQI firmy ADA, który ma w swoim widmie trochę zielonego i to powoduje, że rośliny zielone są takie soczyście zielone. Tu oczywiście te paski kolorowe mają trudność z przebiciem się przez te silne białe LEDy Samsunga, dlatego że słuchajcie, tutaj jest 150 cm tych białych LEDów, to jest 110 LEDów białych tutaj jest i łącznie one generują według producenta 2000 lumenów z metra, czyli tutaj jest ponad 3000 lumenów plus te LEDy kolorowe. One mają zdecydowanie mniej lumenów, ale one zapewniają odpowiednią długość fali świetlnej do hodowli roślin. Ja nie lubię ciepłych barw, zbiorników w ciepłych barwach, więc u mnie w przewadze są niebieskie, dla uzupełnienia czerwone, no i dla mojego odbioru kolor zielony. Normalnie pasma lampy dla roślin mają tylko niebieskie i czerwone.
Tak wygląda moja lampka. Słuchajcie, taka lampka w tej wersji, jakby tak podliczyć, to jesteście w stanie ją wykonać za około 400 zł, co odpowiada cenie, najbliżej tej ceny jest lampa Chihiros Crystal 40. Chihiros Crystal 40 kosztuje, zdaje się około właśnie 400 zł. Z tym, że w przeciwieństwie do mojej lampy ma niespełna 1800 lumenów, wyłącznie w LEDach białych 5630, SMD 5630. 1700 lumenów w porównaniu do moich no, ponad 3000 lumenów. W tej samej cenie. <clears throat> Uważam, że w takim wypadku to był dobry wybór, żeby taką lampę zbudować samemu. Ona u mnie wisi tymczasowo, stoi właściwie na takim z drutu wykonanym takim stolarzyku, dlatego że ja planuję zastosować taką oto wielką kaskadę zamiast filtra kubełkowego, bo jak widzicie nie mam tutaj na niego miejsca. I ta kaskada <clears throat> będzie tu wisieć po prawej stronie i dlatego nie mogę postawić tu zwykłej lampy LED na nóżkach, bo tak ona by mogła tu dochodzić i być tak jak te wszystkie lampy akwarystyczne, stać na krawędzi akwarium. Ale tutaj jest ta kaskada i ona przeszkadza. Docelowo prawdopodobnie tą lampę powieszę na linkach stalowych na takim wyższym rusztowaniu, no, żeby to ładniej wyglądało, ale na razie może być tak. Chodziło mi tutaj o zaprezentowanie Wam, jak to wygląda nad akwarium. Jak widzicie, jest bardzo jasno i to światło jest pełne, soczyste, nie ma żadnych przekłamań barw i tak dalej. Mamy pełne spektrum, tutaj praktycznie nasze rośliny będą zadowolone z takiego oświetlenia na pewno. No cóż, to tyle. Oczekujcie kolejnych filmików i jak zwykle subskrypcja i łapka w górę. Bardzo dziękuję, zapraszam do linków w opisie i zachęcam do budowy takich rzeczy samodzielnie. Nie było wcale trudno i było to czysta przyjemność podczas zakładania tego akwarium. Pozdrawiam i następne filmiki niebawem.